Łapka ty.
Siema! Y, dzisiaj będziemy robić napad. Czemu ja powiedziałem siema? Dobra. Dzisiaj będziemy, zostawcie łapeczkę w górę. Dzisiaj będziemy robić napad na bank. O nie! Weź ją zbanuj po prostu z domu i będzie. Dobra. Włączamy, włączamy telewizor, po co ja go włączyłam? Dobra, już się. Ho! Idziemy. Masz ten? Masz auto?
Tak.
Gdzie? Bo w garażu nie ma żadnego auta. Gdzie?
Dobra, dawaj.
Taką furgonetką. Zamknij drzwi. Jak nas złapią, nie będzie fajnie. Nara!
Ty.
Nie, ja parkuję spokojnie, masz. Jedziemy. Pakuj to zgodnie z naszą misją. A nie, będziemy musieli jeszcze zejść do naszej kryjówki po bronia.
Dobra.
Więc wiesz, jaki masz w ogóle kask.
No żeby nikt nie widział.
A ja mam taki, jestem. Matko, taka fura.
No co ty robisz? Ale to nie, no tak.
O, tak, broń. Bronie, bronie najważniejsza. Jakaś baba ci wsiadła do auta. Dobra, jedzie.
Ale i tak ten.
Co?
I tak nie, nie, nie pojedzie, bo zamknąłem auto.
Dobra. Bierzemy bronię. Ja biorę zwykłą broń, taką. I bombę. Ty nie bierz bomby, żeby nie było, że dwie bomby. To zgodnie. Dawaj, z tyłu wchodzimy.
Czekaj chwilę.
Od tyłu wchodzimy. Albo chyba, że tym tunelem pójdziemy.
Poczekaj. Czekaj. Tak, y, tunelem.
Będziemy mniej... Tym tunelem tu. Nie będziemy musieli nic wysadzać. To napad. O nie, położyłem bombę, ale coś się... A, dobra.
No nie! W złym miejscu położyłem bombę, dobra. Kurczę, bomba, przywracaj mi się do normy. No za daleko ta bomba. Ta bo te bomby są jakieś nienormalne.
No co ty robisz? Nie umiesz się posługiwać bombą.
No źle w zł... No umiem! Dobra. Oskar. Czekaj, ja ci dam bombę po prostu. Dobra. Wchodzimy, bierzemy kasę. Nie mam... Wyjście. Dobra. Ja idę tym tunelem. Ja wychodzę tunelem. Gdzie nasze auto? Dobra. Już wsiadłem. Siema, panie. Jedziemy, dobra. Uciekamy szybko. Będziemy strzelać.
A do mnie kolega i ten. I graliśmy tutaj sobie w ten, w Brookhaven życie. No i e, ten, no i teraz e, przypał. To mój dom, tak, mój dom.
Dobra, parkuj. Wow, jednak taki zrobiłeś. Myślałem, że inny. Źle, źle, źle spojrzałem na ten dom. Chowaj pieniądze do sejfu. Który nie wiem, gdzie masz. Nie będę nawet patrzył. Gdzie ty masz ten sejf?
Nie wiem właśnie, o tu.
A, tu. E! Mm. Zobaczę, czy nie idę się nigdzie policja. Otwórz mi drzwi.
Dobra, zabieramy ten.
Nie wziąłem tw- twoich pieniędzy. O, dzięki. Ty uciekam. Ech. Szybko, szybko, szybko.
Dobra.
No i co? Gdzie ty jesteś?
Eee... Nigdzie? Koło twojego domu. A gdzie? Gdzie miałbym in, nigdzie indziej być? Patroluję tu teren. Patroluję teren, będę ochroniarzem. Jestem ochroniarzem. Ej, nie wysadzaj. Nie wysadzaj mnie, gościu.
Ktoś po podłożył bombę.
Ciekawe!
No mówię ci.
Już ci wierzę. Widziałem, ty tu kładłeś bombę. Mam to nagrane. Dobra, ja ci pilnuję. Hmm. Muszę zrobić backflipa. A, dostałem! Dostałem kulką!
Dostałeś?
Ta, a, e, pomocy! Uciekam!
Biegnę już.
Ktoś mnie strzelił, jakiś snajper chyba. Uciekam do najbliższego domu. O, czołgam się w zasadzie. A.
Biegnę, gdzie ty jesteś? Ach, tu.
Jeszcze. Siemka, pomóż mi. Ktoś mnie zesnajpił. O, o, o dzięki. O, boli mnie serce. No i dostałem. Do szpitala. O, o, chyba umieram.
Czekaj. Czekaj.
Umieram.
Czekaj. Yy, poczekaj, o Jezu, nie tu. Yy, yy, szybko, poczekaj, poczekaj. Zaraz do ciebie lekarz przyjdzie.
Dobrze. Dun, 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 dun. A, umarł.
Czekaj, czekaj.
O, o. Umieram. Umie.
No nie, nie umieraj.
Tyn, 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 tyn. Tylko łapka w górę, może mi pomóc.